Opowiem ci historię romantyczną, romantyczną, yeah. Historię romantyczną. Poznałem dziewczynę. Na początku wydawała się spoko, na początku wydawała się normalna, a potem stała się pierdoloną księżniczką, dla której liczyła się kasa, dla której liczyło się zdobywanie kolejnych samochodów, kolejnych domów. Dla niej już nie liczyła się prawdziwa miłość. Tak z nią trwałem 2 lata, aż do momentu, gdy już powoli miałem dosyć. Miałem dosyć, bo dla mnie liczyła się prawdziwa miłość, a nie to, żeby jedynie posiadać. Przestała mieć w swoim sercu wartość, tą miłość, tą czystą, prawdziwą miłość. Serce zamknęła, a w swoim umyśle tylko kasa, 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 tylko kasa, tylko kasa. Dla mnie to była farsa, farsa, farsa. Dla mnie to była farsa. Miałem już tego dosyć. Kurwa, kurwa, ile można tak żyć, ile można zabiegać o kasę, ile można zabiegać o samochody, ile można zabiegać o nowe domy. Miałem kurwa już dosyć tego wszystkiego. Postanowiłem ją rzucić i to było koniec romantycznej historii. Kurwa, z taką dziwką nikt by nie wytrzymał. Dla mnie, nie, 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 nie. Dla mnie nie liczyła się kasa, ponieważ ja byłem bogaty, chociaż dla mnie liczyła się prawdziwa miłość. Prawdziwa miłość, yeah, yeah, prawdziwa miłość, yeah, yeah, prawdziwa miłość dla mnie liczyła się, a nie to, żeby wydawać jak najwięcej kasy. Nie liczyło się to dla mnie, aby się popisywać przed laskami. Nie, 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 nie liczyło się to dla mnie, aby popisywać się przed laskami. Nie, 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 nie.